Wtorek, siódmy dzień września. Piękna pogoda od rana. Zapowiada się kolejny słoneczny dzień. W zasadzie to trzy kolejne mają być bezchmurne, przepiękne, wakacyjne, ciepłe dni. Może nie tyle wakacyjne, to letnie jeszcze, wrześniowe. Taki powrót wakacji na wrzesień, lata. Temperatura po dwadzieścia pięć. Ale deszczu póki nie będzie, na pewno nowych grzybów tutaj nie będzie. Natomiast pozostał jedno wspomnienie po wysypie, czyli borowik, który dzisiaj ma dokładnie jedenasty dzień od tego, kiedy był małą kuleczką, mniejszą od tego jabłka, co tu leży. Dzisiaj to już jest grzyb, którzy mówią niektórzy na to, że to stary kapeć, no bo to już jest taki kapciowaty wielki borowik, taki gigant, olbrzymi. Tylko jeden dzisiaj borowik jest do oglądania, bo wczoraj zerwałem tamte, tamtą młodzież, że tak powiem. Nie wiem, jak go tutaj określić, ale już jest taki, może nie tyle galaretowaty, no można powiedzieć, że już prawie. <clears throat> Tu się wsparł na malinach, także sobie jeszcze postoi. Trząd się dobrze miewa, jabłka również. <clears throat> To jedno zgniło, jedno wyschło, a jedno jest w dobrej kondycji. Borowik jedenastodniowy, siódmego dnia września. Nie wiem, czy jest sens go zakrywać, ale niech sobie będzie przykryty. W malinowym chruśniaku pod jabłoniami, że tak powiem. Bo są tu też inne drzewa. Na przykład jest dąb, jak widać, i pewnie z tym dębem on żyje w symbiozie, bo zapewne nie z malinami. Chociaż te borowiki w tym miejscu no, są od przeszło dwudziestu lat w różnych ilościach. Bywało, że w jednym rzucie było ich i trzydzieści. W tym roku dosyć mało ich było, bo było kilkanaście.
Ale dzięki temu, że one tutaj rosną w takim nietypowym miejscu, jest możliwość obserwacji tego, jak ten prawdziwek w kolejnych dniach się przeobraża, jak rośnie, jak dojrzewa. Już jest bardzo, bardzo w zaawansowanym wieku. Takiego grzyba w lesie już się nie zbiera, nikt po takie grzyby się nie schyla. Chyba że tylko z ciekawości można pooglądać, bo takiego grzyba do koszyka się nie powinno wkładać. No chyba że na suszenie. Skupy skupują, owszem, skupują te prawdziwki. Jest to drugi gatunek, ale tam nie ma znaczenia, czy, czy on mały, czy duży. Ważne, żeby był prawdziwek. To tyle z malinowego chruśniaka. We wtorkowy poranek, słoneczny poranek, jakże piękny poranek. Widać, jak słoneczko przygrzewa. Zrobiło się naprawdę znowuż wesoło, wakacyjnie, że tak powiem, letnie. I można dalej, jak ktoś ma coś do skoszenia, sobie spokojnie jeszcze kosić.